Witam. Jesteśmy w Osieku na tak zwanym boisku. Jest dzisiaj z nami Oskar i Maja. Ja specjalnie wyszedłem z domu z lekkim przeziębieniem, aby nagrać ten materiał i pokazać wam, na co stać maszynę o nazwie Aprilla. Nie wiem, jaki to model, nie znam się na motocyklach. Aprilla to Aprilla i chuj.
Na zegary. Teraz prawdziwy test, czy odpali. Od kurwa strzała, od pierwszego strzała. Ale gasimy. Cześć moi mili. To jest moja maszynka. To jest moja suczka. Jestem jej wierny. Aprilia. Kocham Włoszki. Włoszki są ciepłe, tak ich kraj. Lubię opierdalać makaron. I małże Włoszek. E, tak. A to jest moja dziewczyna. Pozdrawiam. Zaczniemy, oprowadzę was e, po niej. Zaczniemy od tyłu, od wydeszku. Chodź tu, spójrz. Na tą nalepkę. Handmade V sześć. Nie chodzi o to, czy silnik jest V sześć. Po prostu kurwa wydech się tak nazywa, bo kurwa tak. Leo Vince, szmato. Drogi był.
Drogi kurwa był.
Dwa, dwa koła praktycznie.
Są od słońca.
No. Tarcz nie ma. Klocków też z tyłu nie ma. Plasticzki trochę poobijane, ale to nie za mojej kadencji. Moja matki trytki. Tu jak był szlif na tą stronę na pewno. E, zawieszenie wylane, ale chuj w to. A tak poza tym, kurwa tyle. Bajery. E, kluczyk. Siedzenie się zdejmuje. Wow.
<laughs> Największy bajer tego motoru, kurwa.
Przepraszam. Mamy kurwa komputer pokładowy. Patrzcie, tu mamy godzinę kurwa. Piąta siedemnaście. I teraz patrzcie, telefon, która jest? No kurwa, minutę do tyłu, ale jest. Patrz tu, patrz tu. Różne tryby. Tu, tu, tu. Przyciskiem sobie zmieniałem tryby. Mamy woltomierz. Drag, kurwa, to jest ten, yy, do mierzenia, no kurwa, do pomiarów. Drag race, co nie?
Kurwa.
Drag race. Następne co mamy?
Nie wiem, czy tu kurwa coś widać.
A kilometry trzydzieści sześć tysięcy nastukane. No i to trip. Kurwa, dwadzieścia sześć zrobiłem. No, yy, i to tyle.
Prosimy o zaprezentowanie y, dźwięku silnika.
Nie ma?
Przypierdol mu!
Napierdala srogo!
Ale srogo. Trzeba zrobić tak. Żeby nawilżenie lepsze było.
<laughs> Chuj, olej kurwa trzeba było zlać. <laughs>
Kurwa, nie umiem lata palić.
Tylko się nie rozpierdol.
Nie rozpierdoli.
Jak będziesz jechał, to w śmietnik.
Co?
Jak będziesz jechał, to w śmietnik wal. Do przodu trochę. Ja pierdolę, siwy dym.
Ty, fajne to, jeszcze raz.
<laughs>
No, to koniec tych sztuczek. O kurwa! Wybuchnie. Dobra.
Wybuch.
Koniec. Kurwa, na dwójkę bym wrzucił podczas palenia, ale chyba, że rozpierdoli się.
Co sądzisz o swoim chłopaku kaskaderze, który zaprezentował trik o nazwie palenie gumy?
Um, Chyba moja mina mówi samo za siebie. Nie no, nie no, jest cudowne i bardzo mnie cieszy to, że mogłam pojechać sobie na Aprilii aż do Osieku na tutaj na cudowne boisko. Może pokaż boisko, pochwal się, Mateusz, bo jest bardzo ładne.
Nie ma czym się chwalić.
Mm, ale tutaj będzie w ogóle remoncik, więc zapraszamy. E, drużyna Osiek. Um.
Drużyna osiem.
<laughs>
<laughs> Drużyna Osiek, kurwa. Tak, tutaj jest boisko tak zwanej korony z Osieku.
Aha, korona Osiek.
Zapraszamy wszystkich już dwudziestego, dwudziestego szóstego marca na inaugurację sezonu do Osieku.
I pokaż, jaki ładny księżyc jest.
Zajebisty księżyc.
Ale będzie głupio, jak już tutaj jakby pojedziemy i się rozpierdolimy i to będzie taki ostatni vlog jakby ode mnie. <laughs> To jest kurwa przerażające.
Mm.
Oni byli młodzi. Kask był tylko jeden.
Ja młodsza.
On nie miał kasku. Ona miała. On nie przeżył. Ona przeżyła. O.
O mój...
Musisz z nią zerwać.
Nie. Kamerzysta jest chujowy do wyjebania.
No lepszy od łysego.
O, jak on nagrywa, to chociaż takie skupienie w nim widać, kurwa, taki przejęty, taki...
<laughs> Utnij to, utnij to. No. I takie, że my możemy mówić, a nie, że łysy mówi.
No bo ja jestem tylko od nagrywania.
Ale że tak nagrywa, kurwa, fajkę palę.
Może takie przybliżenie zrób tak do buzi, żeby był taki estetyk.
I switched to time zone, but what do I know? Spending nights hitchhiking, where will I go? I could fly home with my eyes closed, but it get kinda hard to see, there's no surprise though. And you could find me, I ain't hiding. I don't move my feet when I be gliding. I just slide it, and then I roll out.